Słyszę, co nie? Idziemy dalej z tym biednym, kurwa, zapierdalam elegancko, zapierdalam kolejowy i chuj, rura w dupę, kurwa, bo i zapierdala przodem. Zapierdalam, co nie, kurwa, człowieku, co nie, zajeżdżam na Biłasa, zapierdalam jej pół litra. Chuj, jedziemy dalej, Romi, kurwa, mi wita swoją białą Hondą i chuj, zapierdalam, człowieku, sobie dalej, co nie, Molosa mi wita, siema, ema, co tam dalej. Zapierdalamy, co nie, i tak całe życie, co nie. Ja pierdolę się, no ja pierdolę, co dużo gadać, co nie, poduszka duża, kurwa, i chuj, jedziemy dalej, co nie. ABS i chuj, klimat, co nie, się dobrze śpi, mam zapach moich skarpet i chuj, ja pierdolę, idziemy dalej, co nie. Zjeżdżam do Bystrego, Kosik mi wita, co nie, kładnie się przede mną, co nie, no. Co to za chuj, co za gadżet, mam miesięczny, zapierdalam dalej do szkoły i chuj. Boję się po szkole, jak co dzień, pytam się Romeja, no i każdy zna Romeja, co nie. Jedziemy dalej, co nie. Dużo tu nawijam, ale co nie, Daria!
Co?
Ale też cię lubię, co nie?
Ciebie też, no.
No, nagrywałem płytę, co nie? Yo, yo, co nie? I chuj dalej, co nie? Nagrywam TDgo, całą płytę i chuj. Pierdolę, co nie?
Weźcie go uspokójcie, bo już go słuchać nie mogę.
Dobra, idziemy.
Nie! Kurwa!
Śpij.
Nie.
Masz 5 minut.
Co ty pierdolisz?
Jak nie da się 5 minut, to ci wpierdolę.
Kiedy?
Wypijesz mnie?
Zaraz.
Wiem.
Śpij, dobra, wiesz.
Daria!
Co?
Ale bo, co nie?
No, no.
Ale wiesz, co nie? Nie, skupujcie, kurwa,
Ale dobra.
Nie.
jak za wami pójdę.
Słuchaj, ale słuchaj.
Słuchaj, jak pójdziesz za nimi, to kurwa się do ciebie nie odezwę.
Słuchaj, a ty śpi.
Masz tu leżeć, rozumiesz?
Ale nie chuj, co nie?
Masz tu leżeć. Jak pójdziesz za nimi, to kurwa się do ciebie nie odezwę więcej. Nawet nie przyjdziesz kurwa na żarcie w ogóle.
Ale motor...
Lodówkę zamknę przed tobą.
Ale motor to mój, co nie?
Nie. Zaraz kurwa ci przywiozę na motorze.
Ale Bobek mi nie dotyka, ja pierdolę.
Popek przewieź na motorze, jak będziesz go słuchał.
No, jutro ci przywiozę na motorze, kurwa, jak będziesz mnie słuchał.
Ty, co ty gadasz?
No tak.
No.
Ja pierdolę, co?
To kurwa masz leżeć.
Nie. Wódki.
Nie.
Wódki. Daj komórkę.
Nie ma.
Zaraz ty.
Nie, później ci przyniosę. Teraz się ładuję.
Zdrzemnij się, ona się naładuje.
Ale gdzie się ładuje?
Tutaj przy drzemi, kurwa.
Pod moją ładowarką. Dobra, nie myśl tyle.
Nie słuchał.
Siania!
Śpij, śpij, zamknij mordę.
Nie.
No co nie śpi, Siania idziemy pić.
Śpij, zamknij mordę. Śpij, kurwa, zamknij mordę.
No pierdolę, co z nami się dzieje, ja pierdolę, co nie?
Śpij.
Ty. Ja śpię. Romej!
Śpij, zamknij mordę.
Uspokój się.
Zamknij mordę.
Romej, uspokój się.
Dwa.
Zamknij mordę.
Dwa.
No właśnie, kurde.
Ty mnie wkurzaj.
Jedziemy!
Ja jadę.
Weźmy bilet.
Jutro.
Gdzie?
Do Giżycka.
Ciekawe po co.
Po piwo.
Nie. On wstaje, lejemy go w dupę.
Ale jutro.
No, chcielibyście.
No jak?
Nie wierzysz?
Moją dupę seksualną zobaczyć.
No, babek zdejmuj, to go walnę.
Ja się kurwa zdaję, się wyjebie to w dupie kurwa.
O, wow. Wyraz, 17.
Wracaj się!
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec.